Dzień czwarty, a raczej wieczór. Awaria. <laughs> Awaria. Nas... O kurde, czekajcie, bo ja nie mogę świecić. Dobra, mnie nie pokazuje. Nastała awaria. Patrzcie, co się stało. Pokaż, gdzie leżał korek. Korek z chłodzenia nam wyskoczył i leżał tutaj. Jakby nam kawałek dalej spadł, to by nam całkiem odpadł i ten. Woda nam się wylała i zaczęło być gorąco. No.
Tutaj patrzcie, jak naprawiliśmy.
O, patrzcie, jak tutaj żeśmy naprawili taśmą, żeby nam z rury nie ciekło, bo była taka trochę jakby pęknięta.
Patrzcie, ile wody.
No, tutaj woda. Spójrzcie tutaj, ale gorąco, tego nie czujecie, ale para jak leci.
Dajcie herbatę, zaparzymy.
<laughs> Kawę. Kawa z tego.
Dobra.
Ale w ogóle co jest lepsze, a wy tego nie zobaczycie. Nad nami widać pełno gwiazd, ale tego nie widać tą kamerą, to nie będzie widać.
No zgaś to, zgaś to. Zgaś.
Nie widać, ja mogę pokazywać, będzie czarna plama. A szkoda, bo widać nad nami w ogóle drogę mleczną.
Drogę mleczną widać.
Jesteśmy, oj, na takim zadupiu.
Dalej dymi.
Dobra, pokazuję samochód. Tutaj pokażę, co jest na przykład z boku widać.
Ej, tu coś łazi.
Kompletnie nic. Gdzie?
Tam. Widzisz?
Nic nie łazi. Gdzie ty coś widzisz?
Cień.
To jest cień. <laughs>
Patrz jak się...
No. O, patrzcie, patrzcie. Gejzer. Gejzer, no dolewaj, Prazio.
A, bo nie zasłaniaj tych.
Nie no, w sumie takiej wody zimnej nie można lać.
Ale ona jest tylko tu. Ona, nie wiem, czy ona, wiesz, ona się zanim ona do silnika doleci.
Lej tam.
<laughs> No czekaj, bo jeszcze syczy.
Innej nie wleję, bo nie mamy.
To nie jest zimna woda, to jest letnia. O. No, dolewaj, dolewaj. Ja tu pokazuję kamerą, jak dolewasz.
Cała woda, którą mieliśmy do mycia.
No, już się dziś nie umyjemy, cała woda wyląduje w tym. Wyląduje w naszym chłodzeniu.
No, woda, ale żeśmy go przegrzali.
Bo Bartek chciałeś?
Się nic nie stanie?
Kurwa, powiem ci, że dźwięki nie najlepsze wydaje.
Lokomotywa.
Ostro.
Dobra, wlewaj tą wodę, niech to tam... Co to robi, stary? <laughs> To jest jak... O, fuj, ale to śmierdzi. Truje się. O, stary, ale to wali. To chyba ten olej. Pff. Patrzcie, tu mamy ulicę grecką. O, tak stoimy. Patrzcie, jak się dymi z nas.
Patrz jak ta woda... Patrz tutaj, jak ta woda kapała nam.
Nie, to nie nasze.
Jak to nie?
No gdzie to nasze?
Nasze, nasze.
Myślisz?
No, nasza.
No może. A patrzcie tu na dole.
Co się tam dzieje?
O kurde.
Odejdź stamtąd.
Bartek zatkał korkiem. I teraz woda będzie lecieć.
Nieźle. Dobra, kończę to nagranie. Jeśli następne nagranie... Jeśli nie będzie następnego nagrania, to znaczy, że nigdzie już nie dojechaliśmy i zginęliśmy tu.
A, gejzer, gejzer!
Gejzer, ale patrzcie, że on co jakiś czas gejzeruje dopiero, nie?
Regularnie.
Regularnie strzela.
Jak w tym Yellowstone, tak?
A jakie dziwne dźwięki wydaje. A nie, to samochód. <laughs> Oj, kurde, śmierdzi. I ten. Dobra, wyłączamy tą kamerkę. Trzymajcie się. Obni, pomachaj, bo ciebie będzie widać. Pa. <laughs>